Za czym się rozglądasz, chłopie?
Zbieram tylko kwiaty dla mojej żony. Czeka na mnie w domu.
To miło z twojej strony.
Jesteśmy już razem jakieś pięćdziesiąt lat. Moja kochana Annabel. Zawsze je kochała. Te piękne, dzikie wrotycze rosnące dookoła. Ma na karku swoje lata, więc jest jej ciężko wstać, sam wiesz. Więc chcę jej sprawić przyjemność i na naszą rocznicę robię bukiet.
Po drodze często widuję tego typu rośliny. Pomogę, jeśli chcesz.
Możesz pozbierać tylko te najładniejsze.
Oto twoje kwiaty, Billy.
O, dziękuję ci. Niewielu w tych stronach pomogłoby staremu człowiekowi z taką pierdołą. Wielkie dzięki za to. Wejdź, napijesz się herbaty ze mną i Annabel. Towarzystwo dobrze jej zrobi.
No dobrze, na chwilę wpadnę.
Oto moja druga połówka, żona Annabel.
Miło poznać.
Ten człowiek pomógł mi nazbierać kwiaty dla ciebie, kochana. Oczywiście nie są tak piękne jak ty.
Na pewno nie wygląda pani na trzydziestkę.
Tu w New Austin dobrze się nam żyje, co sprawia, że my oboje jesteśmy tak młodzi i pełni wigoru. Annabel wspominała, że chce udać się do Blackwater, aby przejechać się jednym z tych automobilów.
No, dobry pomysł, Billy. Niestety muszę się zbierać.
Nie dałem ci jeszcze herbaty. Annabel upiekła swoje zacne ciasto z kosem.
Naprawdę wybacz mi, Billy, ale teraz sobie przypomniałem. Mam spotkanie z tak zwaną planetą Ziemią. Miło było panią poznać.
Żegnaj, John. Wpadaj, kiedy chcesz. Jak coś, to w czwartki gramy w bridge'a.